Hej, tu Lemon i witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Oczywiście bez zbędnu, bez, bez zbędnego przedłużania głaszczymy kota, który dał mi batwingi. Bardzo miło. Jutro niestety będzie już słoneczny dzień, a szkoda, bo tak dobrze było mieć trochę burzy, deszczu. Alex ma dzisiaj urodziny, więc trzeba mu sprezentować coś. Uuu, i widzę, że mam sporo ciekawych rzeczy. Nie jestem pewien, ale chyba burmistrz kochał papryczki. Ale to tak bym powiedział jak przez mgłę. No ale spróbuję mu dać. Może coś to zmieni, da, pomoże, jakkolwiek. E, jest też... Aha, pomidorki. Przez chwilę myślałem, że to jest żurawina, ale ona chyba rośnie w... wiosnę? Chyba ta. Grzybów nie ma. Naturalnie. Hmm, zwierzaczki. Co wy dla mnie macie? W ogóle, widzicie jak ten szat się dymi? Nawet niezależnie czego trzymam, po prostu w ekwipunku też. Śmiesznie w sumie. Dobra, będę was doić. Goat milka dostałem małego, a, a tego nie? A od krów nie? Serio? Jest! Małe mleko! Nareszcie! Czyli teraz mogę miziać krówki. Bez żadnego problemu. Chodźcie tu, króweczki. No, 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 no. Miziamy. Mam cztery mleka? Tak. No i widzicie. Wystarczyło poczekać. Tu też wystarczy czekać. Jeszcze trochę i wszystko wyrośnie. Będzie pięknie. Mówię wam. Mm, w ogóle ile jeszcze mam pszenicy? Heja, czy cokolwiek. sto osiemdziesiąt sześć, okej, nie najgorzej. Jeszcze nie ma sytuacji krytycznej. Bardzo mnie to cieszy. E, o, ile grzybów jest. Mm, jeszcze fioletowe. To się z fioletową gwiazdką. No, tylko miejsca brak. Dobra. Odkładamy mleko. Ale bym się wkurzył, jakbym to małe mleko oddał, nie? Małe kozie mogę oddać, prawda? Wiem, że ostatnio to sprawdzałem i chyba było już oddane, ale na sto procent chcę się upewnić. Yy, na drugiej stronie? Dobra, oddałem, super. I małe kozie mogę oddać. Yy, w ogóle muszę jeszcze baterię sprzedać, co ciekawe. Cyk. Dziękuję. E, muszę sprzedać jedną baterię, bo brakuje mi jej w moich odniesieniach, że tak powiem. Pomidory, czy ja w ogóle do czegoś potrzebuję? Raczej nie. Tylko do sprzedaży. Papryczki. Ech. Zostawię parę dla burmistrza. E, mleko od razu. E, cyk, cyk, cyk.
Mm, pomidorki sprzedam i tak jeszcze będę mieć, w razie czego w sumie papryczki też będę mieć, więc sprzedam. Złote sobie zostawię dla burmistrza, ale tylko trzy. O, ho, ho, ho. Hopsy. To jest skomplikowana sprawa, bo nie mam tyle beczek, które by wyrabiały z tymi hopsami. E, a właśnie, hopsa też muszę sprzedać. Dla kolekcji. Mm, dobra, niech te hopsy na razie sobie poczekają tutaj. E, I one będą wsadzane do beczek, jak będzie już taki okres, kiedy nie będę mógł e, nic innego z nimi zrobić. W sensie inaczej. E, jak się skończy lato? O, tak najłatwiej powiedzieć. Mm, miodek sprzedajemy, to sprzedajemy. Ciekawe, ile ten shad jest wart teraz. Mm, Batwingi chyba gdzieś kolekcjonowałem, prawda? Czy nie? Tak, mam je tutaj. Super. E, zbieramy przynętę. Właśnie. A propos przynęty. Jeszcze grzybki. A propos przynęty. E, muszę dzisiaj zrobić... O, kolejne drzewko. Mm, ale sobie przerywam. Muszę zebrać jednego krabpota, albo nawet wszystkie trzy od razu, i dać je nad ocean, bo potrzebuję z nich y, dwóch rzeczy, a mianowicie potrzebuję shrimpa oraz y, tej, no, klam, um, hmm, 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 hmm. Muszelki, o, tego słowa szukałem. Dobra, mizianko, mizianko, uciekanko. Właśnie, kawę trzeba wypić. Niech tradycji stanie się zadość, tak. Pijemy kawę. Nium. I pędzimy. Dobra, pomidorki srebrne mogę sprzedać. Yy, cyk, cyk, cyk. Bardzo dużo zarobimy z tych grzybów, już się nie mogę doczekać. Dobra. No i robimy tak, robimy tak, nie tak. W ten sposób. Cyk, cyk, doskonale. Ten sprinkler w sumie już mogę odłożyć. Po co mi teraz? Mm, nie tu, co ja robię? Tutaj chcę go odłożyć. I umieścimy go w tym miejscu. I w przyszłości będzie to ładnie funkcjonowało, mówię wam. Tak to będzie. Dobra, czy mam coś jeszcze do oddania? E, baterię miałem sprzedać. Mm, rafinowany kwarc mogę odłożyć, albo mogę od razu zrobić tak. Super. Ehm, hmm, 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 hmm. Tego kosmitę trzeba gdzieś postawić w końcu. Niech na razie będzie za szkieletem. O, ładnie się wpasowuje, myślę.
Co, to, co tutaj jeszcze mam? Mm, dobra, teraz lecimy załatw- zająć się krabpotami, tylko potrzebuję parę e, filiżanek kawy. Cyk, dziękuję. Będę je mieć przy sobie, żeby nie było. E, Alex ma urodziny. Na szczęście, na szczęście zostało mi jedno jajko, więc bez problemu mogę mu je dać. Idziemy do Clinta, otworzymy sobie jednego Geoduda. Taki mini opening dzisiaj będzie. Węgiel. No niech będzie. Liczyłem na coś ciekawszego, ale ja z Clintem mam dziesięć serduszek, prawda? Mam. Super. Mm, do muzeum myślę, że nie ma co iść. Możemy jej dać Sweet Pea. A, już jej dałem dwa prezenty w tym tygodniu. No dobra. Właśnie, jest sobota, więc jeszcze przydałoby się pójść na sobotnią plażę, a to o tyle lepiej, że wraz z sobotnią plażą będę mógł odhaczyć jeszcze... Yy... No wiecie, o co chodzi, no. Te ostrygi. Dobra, co ty chcesz? Ty byś chciał papryczkę pewnie, co? Oczywiście, że tak, ukochana. I jednak obyło się bez trufli. No i subcio. Tyk, szyszka, szyszunia. E, pijemy kawę. I idę szukać Alexa. Batonik. Nie, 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 nie pijemy już. Tyle wystarczy na ten moment. Jest Alex, super. Masz jajko. Nie wiem, jaki miałem z tobą wcześniej poziom przyjaźni, ale już widzę, że mamy przynajmniej pięć serduszek. Siema. Hello? Eee, czy ja mam coś dla was? Nie bardzo. Jeszcze szopa muszę dzisiaj odwiedzić. Jezu, dałem mu serduszko i już od razu wskoczył event. Nie, proszę. Naprawdę. W ogóle dajcie znać, czy wam nie przeszkadza, że ja pomijam te eventy. Naprawdę. Serio. Eee, czy te eventy nie mogą trwać ciut krócej? To jest chyba event z Harvey'em tak w ogóle, jak się nie mylę. Bo jak widzicie, Harvey jest tutaj na treningu. Dobra, już się skończyliście kręcić? Aerobik robić? Wtem wchodzę ja. A właściwie Harvey wychodzi. A podglądam tylko. Ale tam musi być zaduch swoją drogą, jak tak osiem osób sobie ćwiczy. Harvey, nie przeszkadza mi, że sobie ćwiczysz.
No, on się cieszy oczywiście. I koniec eventu. Na szczęście więcej nie ma. Yy, dobra. Ja stąd chciałem właściwie. Hmm. Właśnie. Przydałoby się, żebym kupił tutaj... A nie, czerwona kapusta już u mnie rośnie, to nieważne, nie potrzebuję jej. Yy, ryż miałem kupić, o właśnie, dziękuję. Czy coś poza tym potrzebuję? Chyba nie. Bukiet mógłbym kupić, ale nie potrzebuję. Dobra. Jeszcze muszę iść do Robin, bo yy, ona chciała drewno. A ja to drewno odłożyłem tak w ogóle. Muszę zebrać nowe chyba, tak? Czy to się liczy? Nie to? A, muszę tylko pogadać z Robin. Super. No to idziemy z nią pogadać. Mam nadzieję, że wyrobię dzisiaj ze wszystkim, jak chodzi o czas. Nie! Błagam! Nie trzeci event! Proszę! O, robaczki. Jak miło. Węgiel? Serio? Żartujecie sobie ze mnie. Ej, ale to się liczyło jako pogadanie z Robin, naprawdę? Wow. I dostałem bilecik od razu. Ej, ale dobra. To jest event, którego akurat nie mogę odpuścić. Yy, normalna osoba powiedziałaby owoc, yy, nigdy, w sensie... Yy, o, może tak. Normalna osoba mówiąc yy, chce owoc, na pewno nie miałaby na myśli pomidorów. Czyli ona uważa, że pomidory to warzywa, a on uważa, że pomidory to owoce. No, szczerze, według mnie pomidorom bliżej jest do owoców niż warzyw. A poza tym podlizanie się Dimitriusowi jest całkiem spoko, bo wiecie, nie bardzo mam zwykle jakieś prezenty na co dzień dla niego i tak dalej. A, no tak, bo przecież ja jestem farmerem, to muszę się znać na takich rzeczach, co nie? Wiem, że niby z nią pogadałem, już mogłem wyjść, ale cóż, pogadałem z nim jeszcze raz, tak dla hecy. Ojejku, przydałoby się, żebym jeszcze dzisiaj do kopalni wskoczył, w sumie te szkielety pozabijać, no, byłoby fajnie. Na którym one były poziomie? siedemdziesiąty piąty? Coś takiego? Tak mi się kojarzy. Chyba od siedemdziesiątego do osiemdziesiątego, ale nie mam w stu procentach pewności. Ale mnie długo goniły.
Dobra, mm, idziemy na plażę. I będę mieć mnóstwo rzeczy do zebrania. Ojejciu, dziękuję, dziękuję. Jeszcze muszla jest, super. Jaka woda ładna. Oj, nie tutaj? Nie. Mixed seedsy. Ale syf. Dwie muszelki, super. Za jednym razem, oczywiście. Korale, które się tu respią? Dziwne. To chyba zasługa deszczu, mam wrażenie. Bo one normalnie tak daleko by się nie posunęły. Tak mi się wydaje. Ale tych korali się nazbieram w ogóle. Patrzcie to. Już mam czternaście. piętnaście, szesnaście. Czy będzie osiemnaście? Aha, to nie jest to. Dobra, nieważne. Yy, nieważne, szesnaście roga... rogali. Korali. dwadzieścia jeden w sumie końcowo. To bardzo dobra sumka. Oceanie chciałem połowić, ale już nie o tej godzinie. Bo tego... Yy, jest jakaś rybka, która jest mi potrzebna stąd. Tylko nie pamiętam jaka. Właśnie, yy, T T T. Gdzie to jest? Yy, krabpoty. Cyk, cyk, cyk. Ale się ładnie ułożyły. Zwykle się tak głupio układają, a tutaj wyjątkowo ładnie. Robaczki. Gdzie mam jakieś robaczki? Tu mam robaczki. Super. Cyk, cyk, cyk. I liczę na krewetkę oraz na muszelkę. Ponoć mogę dostać muszelkę z plaży, jeśli mam tam kraby. W sensie krabpoty. Idziemy do niego. I wydajemy bilet, za który dostanę czapkę. Bez szału, ale spoko. O, czy to nie jest ten taki e, ulepszacz do moich owoców? Przypadkiem? Tak mi się wydaje. Chyba upiera mogę go kupić. Albo nie upiera? Nie wiem, nie pamiętam, nie jestem pewien. Hmm, czy ja mam coś dla was? Tak średnio. To idziemy. Ma Alex. Właśnie, żadnej ostrygi nie było. Szkoda. Dobra, co jeszcze dzisiaj miałem zrobić? Do kopalni na pewno chciałem iść. Nawet myślę, że to zrobimy dzisiaj. Ale czy coś poza tym? Hmm. Nie jestem pewien. Mam jakieś mleko do odłożenia? Mam mleko do odłożenia, super. Coś jeszcze? Chyba nie. Dobra, majonez, muszelki, ser, ser, ser. To na pewno. Wiem, u Robin miałem kuchnię kupić. Może jeszcze zdążę, bo ona chyba do szóstej ma, nie? O ile się nie mylę. Hmm. <laughs> Czy coś z tego jeszcze muszę sprzedać? Mogę Spiceberry sprzedać.
No i mogę na pewno te wszystkie rzeczy klasyczne odłożyć. Tutaj tak samo. O, dużo tego poszło. E, pijemy kawkę. Nie ma co się powstrzymywać. Tam już sobie poszła, widzę. A my idziemy do kopalni. W sensie do kopalni. Tak jakby do kopalni. Bo to jest tylko przykrywka. Tak naprawdę idziemy do Robin. Ej, chociaż nie, było chyba coś takiego jak podróżne gotowanie. Jakiś taki przepis na to był chyba. Taka podróżna kuchenka jakby. O właśnie, ognisko. No, to ognisko byłoby spoko, ale ja potrzebuję czegoś takiego bardziej wielorazowego. Mhm. To fajnie. Niezłe wielorazowe. No dobra, kiedy indziej sobie to, kiedy indziej sobie to zrobimy. Mi się nie śpieszy, tak? Dobra, yy, wskakujemy na siedemdziesiąty. Cyk. Tak, tu powinny być szkielety, już poznaję. Zdecydowanie. O, mam pięterko od razu, jak miło. Dobra, widzę, że się nie przedostanę tędy. Cyk. Tylko czy jest tu jakiś szkielet? Jest, super, doskonale. Ciach, ciach, ciach. Bone Sword, fajnie. Nie wiem, czy już miałem, ale... A, i ten Monster Slayer już zrobiłem. Ten u... Boże, jak on się nazywał? Gil. O właśnie. Szkoda, że z nich mi nie lecą żadne artefakty z kości. Niby lecą bone fragmenty, ale w sumie nic poza tym. O, przejście mam od razu, jak pysznie. Ciach, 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 ciach. Dobra, doskonale. Szukamy kolejno, kolejnych szkieletów, mamy kolejnego. Yy, I kolejne przejście. Jakiego ja mam farta dzisiaj z tymi przejściami. Okej. Z racji, że od, odblokowałem tamten yy, pseudo... tamtą jaskinię obok kanionu, to teraz mam takie unikalne piętra. Ej, one są fajne w sumie, bo na nich mogę sobie pofarmić yy, żelazo, koper i inne rzeczy z tych slime'ów. Bo ze sza- z szarych slime'ów lecą żelaza i tak dalej, z brązowych koper. Akurat z tamtego mi nie poleciało, ale może z tego poleci? A może to z białych leciało? Nie wiem. No ale generalnie zdarza się tak. I tyle. Tylko bałem się, że będzie tutaj ciężej z przejściem. O, jeszcze są czaszki. Prawie o nich zapomniałem. Idziemy na dół. Niestety na tych piętrach nie będę mieć szkieletów. To jest taka mała ich wada. Kwarc. Trzy kwarce nawet. Nieźle. Cyk, cyk. A, i właśnie. Rozłupywanie tych kamieni jest znacznie bardziej czasochłonne przez to.
No. Obawiam się, że znalezienie przejścia może tutaj chwilę zająć. Bo o ile wcześniej miałem farta, bo z mobów mi zwykle leciało albo coś. Teraz jednak muszę trochę pokopać. O, jest, dobra, na szczęście się udało. Dobra. Są dwa szkielety. Trzy nawet. Cyk. Aha, no tak. Klasycznie. Cyk, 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 cyk. Doskonale. Giniesz, gościu. Ciach, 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 ciach. I przejście mam z niego, super. Ej, to może jednak mam dzisiaj farta. Tylko szkoda, że z tych skrzynek mi nic fajnego nie leci. Węgiel spoko, ale bez szału. Frozen Tear. Mogę podnieść. I czy jest tu jeszcze jakiś szkielet? Jest szkielet, super. Idę po ciebie, mordo. Ametyst i Mystery Box. Świetnie. Cave Carrot. Nie pogardzę. I diamencik. W sumie śmieszne, że zauważyłem y, diament później niż ametyst. Ale dwa diamenty za to. Fajnie. Diament już oddawałem, czy nie? Oddawałem, okej. Potrzebuję jeszcze tego, y, tego emeralda. A niestety on trochę nie chce lecieć i to mnie wkurza. No i porozwalam to żelazo, czemu nie? Rudy nigdy za, za wiele, tak? Cyk, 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 cyk. No, dacie mi to przejście, czy tak nie bardzo? Zaraz mining dziesięć tutaj wbiję. Czy już wbiłem? Chyba nie jeszcze. Mm, nie, jeszcze nie. Szkielet, super. Ciach, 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 ciach. Albo combat dziesięć zrobię. Jeszcze z nietoperkiem. Ciach. Na jednego hita, nieźle. Mam rozmach. Dobra, giniesz, mordeczko. W sumie mogę zrobić ten y, Monster Mask. O Jezu, kolejna taka kopalnia. Piętro, cokolwiek. Bo jakbym zrobił Monster Mask, to mógłbym sobie przywołać potwory tutaj. Może by mi dało szkieleta akurat. Albo cokolwiek ciekawego. A ta, tak, żelazo może z nich lecieć. Nie, że jakoś często, ale leci. Ale są też y, znacznie bardziej wytrzymałe, mam wrażenie. Na przykład te copper są szybkie, ale lecą na dwa hity, nie? Więc tak bym powiedział, yy, nieszczególnie to robi na mnie wrażenie.
Nie wiem, ile jeszcze mam czasu na to zadanie. Nie tu. Yy... Okej, jeszcze jutro mogę to dokończyć. Bardzo dobrze. Bo dzisiaj już nie zdążę, widzę. A, jest przejście. Dobra, tego sobie nie daruję. Jest przejście, chciałbym chociaż dobić kilka szkieletów. Nie wiem, może z dwa jeszcze się uda zabić na szybko? No, to jest najgorszy rodzaj kopalni, bo jest długi. Ale jest szkielet, nawet cztery szkielety. Chyba będę musiał dzisiaj zasnąć w kopalni. Jak tak patrzę. Chociaż może zdążę wrócić? Pięć szkieletów mi zostało do końca. Nawet nie zbieram tego akwamarynu. No, szybko, szybko, szybko. Cyk, cyk. Biegniemy. Eee, bus stop. Doskonale. Zium. Ej, no jeszcze zdążę na luzie. Szkoda, że do szopa nie poszedłem. Jest pale ale. Tylko nie mogę tego zebrać. Mam pełny ekwipunek. Dobra, Cave Carrot. Jutro na pewno będę iść na opening, widzę, bo mam trzy rzeczy do otwarcia. Bardzo miło. Mm, co mógłbym tutaj oddać? No to są głównie takie rzeczy z cyklu przełóż do skrzynki. Ach, jak piękny widok. Dobra, idę się poszczycić tym widokiem jeszcze więcej. O. No dobra, zawsze coś. Eee, cyk. Frozen tin. Tin. Tier. Eee, białe algi, kostki. Nie wiem, czy te kości mi są do czegoś potrzebne. Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Dwa diamenty, jasne, czemu nie? Hmm, czy coś do tego? Hmm. <laughs> Dobra, zostawię tego snaka, ale to tylko dlatego, że jutro będę, będę mieć ciut mniej energii, więc mi się przyda nawet. Dobra, zebrałem trzy parę, pale, ale jedną na pewno muszę sprzedać, bo potrzebuję do... wiecie czego? Jedno potrzebuję do zadania, a tamto mogę zostawić. Dobra, idziemy spać. Aha, zasnąłem już, nieważne. No to cóż. Na tym się skończyło. Żaden poziom mi nie wskoczył, nie dziwi mnie to nawet. W sensie wbijanie tych dziesiątych poziomów jest naprawdę wymagające. Wow, za same muszelki dostałem pięćset. Całkiem nieźle. Bateria tysiąc. Aha, ja sprzedałem dwie baterie? Ale jestem głupi. Zapomniałem, że tam pierwszą sprzedałem. Bo ja zebrałem dwie od razu i jakoś tak nie pomyślałem. No ale dobra, trudno, baterii mi nie brakuje. Grzyby. Mmm, pięknie. Same szanterele dały mi dwa tysiące kasy.
Szok. Tyle powiem. Z farmingu już dostałem mniej, mimo że dzisiaj faktycznie sporo rzeczy sprzedałem. Ładnie, osiemnaście tysięcy. Teraz mogę kupować te Iridium Sprinklery codziennie. Znaczy co piątek, bo tylko wtedy się pojawiają. Ale bez żadnego problemu. No. Póki co, przypominam, że jeśli podobał wam się ten odcinek, zachęcam do łapkowania, komentowania, subskrybowania bądź cokolwiek tylko chcecie. A póki co życzę wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki!